Uf, jak gorąco!
Uff, jak gorąco!
Puf, jak gorąco! Nagle świst. Nieźle. Para buch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i toczy się, toczy się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, łomoce, turkoce i stuka i pędzi i tak, to, to, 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 tak. Agnieszka, zabieraj tego Ancymona z basenu. Za duży jest, do pociągu go dawaj. Uhu! Paki, kufry jadą, skrzynki za nami, super! Lokomotywka robi zawijaski i tak dalej.
Przyszedłem z córką i synkiem. Synek się bawi właśnie w cudownym kółeczku. Impreza jest cudna, dzieci bawią się fantastycznie. Bardzo cudowny pomysł, jeżeli chodzi o takie spędzanie wolnego czasu.
Jazda! I do Kubusia! I zawracamy.
Klakiera mamy jednego.
No tutaj dla dzieci te kulki, tutaj te zabawy. Ogólnie no tak fajnie jest.
Łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Przyszłam z córką, ogólnie bardzo fajne imprezy, według mnie powinny być coraz częściej w Ciechanowie, tak.
No
Przynajmniej dzieci się mogą pobawić jakoś, bo tak to nic nie było w Ciechanowie.
może trochę jest.
Pluszowy miś, z wystawy miś, na spacer chciał do dzieci iść, a że był zuch, ten dzielny miś zastukał do przedszkolnych drzwi. Dyżurny więc dziwuje się, dokąd chcesz iść? No powiedz gdzie, ja chcę być tam, powiada miś, gdzie bawi się Ola i Krzyś.
Razem, razem.
Klawy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś, pokochaj pluszowego misia.
I do środeczka kółeczko, do środeczka, hop, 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 rozciągamy. Do środeczka.
On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia.
Rozciągamy. I jeszcze raz do środeczka. Przykucamy, przykucamy, przykucamy.
Wesoło wszyscy bawmy się.
Proszę lizaka, uwaga, przykucamy. Przywitajcie się chlebkiem.
Kto się boi lewka teraz? Kto?
Zdarzyło się pewnego dnia, zakochał się lew w dziewczynie. Nie wiedział, jak jej wyznać to. Lew zakochany lew, nasz zakochany lew. Na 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 na, on ma takie czułe serce, serduszko jest jak rozbity dzban. Na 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 na.
Super, podoba nam się bardzo. Dzieci się fajnie bawią. Ekstra.
Głównie to przez te nasze imprezy można było się czegoś nauczyć, prawda, bo to były edukacyjne konkursy różnego rodzaju, bajki, postacie z bajkami. Myślę, że to chodziło głównie o to, żeby Ciechanów żył, chociaż te 3 godziny w weekend i żeby wyciągnąć ludzi z domu. Jest fantastyczna pogoda, myślę, że warto było.
Budujemy dom! Budujemy blok!
Zadziwiasz mnie, uśmiechnij się.
Start! Przesuwamy się do tyłu ta drużyna, bo jakoś bliski teren macie. Dalej do tyłu, do tyłu, do widzenia, do widzenia! Do końca, do końca, do końca! Wyłazić teraz z tych spodni. Proszę. Jakie poświęcenie! No dobrze byłoby, jakby on trochę nogami dotknął tej ziemi. Żeby tak nie fruwał, niech sobie polata chłopak trochę po chodniku. Do końca sobie włóżcie spodnie, do końca. Maciek! I pierwsze miejsce, drugie dla drużyny Super Jokeja Maćka. Brawa i fanfary dla was. Maciek, normalnie prowadzisz teraz drużynę do rundy honorowej.